Otwieram czwarty Kongres Światowego Stowarzyszenia Republika Polonia Anno Domini 2024. Bardzo serdecznie witam. Mam przyjemność powitać naszych dostojnych gości, naszych wiernych członków stowarzyszenia, którzy zjechali znowu ponownie z całego świata do kraju na nasz kongres. Również chciałam bardzo serdecznie powitać gości z Polski. Bardzo serdecznie witamy gości, jak również szczególnie naszą młodzież polską i polonijną. Jesteśmy dumni i szczęśliwi, że młodzież polska tutaj jest reprezentowana. Drodzy Państwo, chciałabym otworzyć naszą konferencję dzisiaj zaprezentowaniem listu skierowanego do naszego kongresu przez biskupa Piotra Turzyńskiego, który jest delegatem Konferencji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa emigracji polskiej. Jego Ekscelencja biskup Turzyński otwiera swój list do nas przepięknym cytatem błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego. Cytat pochodzi z 4 sierpnia 1975 roku, a brzmi on następująco. Do młodzieży polskiej w Anglii. My patrzymy na was jako na coś własnego, wspólnego, coś bardzo nam bliskiego, braterskiego, coś, z czego zrezygnować nie chcemy i nie możemy, bo bardzo kochamy. Jesteście cząstką narodu, który kochamy. Jest to przesłanie błogosławionego kardynała Wyszyńskiego do młodzieży polonijnej w roku 1975. Bardzo również aktualne dzisiaj. A teraz list Jego Ekscelencji brzmi następująco. Szanowna Pani dr Maria Szonert Binienda, Prezes Światowego Stowarzyszenia Republika Polonia, Szanowni uczestnicy IV Światowego Kongresu Stowarzyszenia Republika Polonia. Cieszę się, że przyjeżdżacie do Polski, że dyskutujecie o polskich problemach, że nie wstydzicie się polskości, wreszcie, że pośród świata jesteście ambasadorami Polski. Człowiek nie żyje bez korzeni, nie może żyć bez tego wszystkiego, co stanowi dziedzictwo jego przodków, bez kultury, historii poprzednich pokoleń, dziadów i rodziców. To dziedzictwo buduje tożsamość każdego z nas i wzywa do pomnażania, przekazywania następnym pokoleniem wartości takich jak Bóg, honor i ojczyzna. W tym dziedzictwie bardzo ważne miejsce zajmuje chrześcijaństwo wraz z wielkimi Polakami, świętym Andrzejem Bobolą, błogosławionym księdzem Jerzym Popiełuszko, którego 40. rocznicę męczeńskiej śmierci w tym roku wspominamy, błogosławionym Stefanem kardynałem Wyszyńskim i świętym Janem Pawłem II oraz tysiącami innych pięknych polskich postaci. Na Placu Zwycięstwa w 1979 roku, w czasie swojej pierwszej pielgrzymki do Polski, święty Jan Paweł II mówił: Kościół przyniósł Polsce Chrystusa. To znaczy klucz do rozumienia tej wielkiej i podstawowej rzeczywistości, jaką jest człowiek. Człowieka bowiem nie można do końca zrozumieć bez Chrystusa, a raczej człowiek nie może siebie sam do końca zrozumieć bez Chrystusa. Nie może zrozumieć ani kim jest, ani jaka jest jego właściwa godność, ani jakie jest jego powołanie i ostateczne przeznaczenie. Nie może tego wszystkiego zrozumieć bez Chrystusa i dlatego Chrystusa nie można wyłączyć z dziejów człowieka w jakimkolwiek miejscu na ziemi. Nie można też bez Chrystusa zrozumieć dziejów Polski. Przede wszystkim jako dziejów ludzi, którzy przeszli i przechodzą przez tę ziemię. Dziękuję, że pamiętacie o tych słowach i że w waszym logo znajdziemy wezwanie Polonia Semper Fidelis. Niech tak będzie również przez wasze wszystkie działania i przez osobiste i wspólnotowe świadectwo. Życzę wam pięknych i budujących chwil w czasie kongresu i na ojczystej ziemi. Z błogosławieństwem biskup Piotr Turzyński, delegat Konferencji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa emigracji polskiej. Także taki piękny list otrzymaliśmy. Chciałam powiedzieć, że Chciałam powiedzieć, że ze względów zdrowotnych i medycznych biskup Turzyński nie mógł być z nami dzisiaj, ale będzie z nami jutro na mszy w kościele świętego Boboli, Andrzeja Boboli, gdzie odprawi specjalnie dla nas, specjalnie dla naszego stowarzyszenia mszę świętą i będziemy wszyscy mogli się osobiście z biskupem Piotrem Turzyńskim jutro spotkać. Mam nadzieję, że zdrowie mu dopisze. Drodzy Państwo, chciałem, ponieważ mamy tutaj członków i jak również przyjaciół z kraju, chciałabym króciutko odnieść się do misji naszego stowarzyszenia i celów naszej działalności. Dla członków dobrze sobie przypomnieć, a dla gości może stanie się to zachętą do tego, aby do nas przystąpić. Będziemy wdzięczni. Drodzy Państwo, Światowe Stowarzyszenie Republika Polonia reprezentuje patriotyczne środowiska osób polskiego pochodzenia na całym świecie. W swej działalności opiera się na wartościach chrześcijańsko-patriotycznych Bóg, honor i ojczyzna. Wspieramy, chronimy i kultywujemy dobre imię Polski, Polaków i Polonii, propagujemy prawdę historyczną o Polsce i Polakach, jak również współpracujemy z ojczyzną na rzecz rozwoju Polski i wzmocnienia środowisk zamieszkałych przez osoby polskiego pochodzenia na całym świecie. Obecnie tocząca się brutalna wojna kulturowa, drodzy Państwo, dotyka Polaków na całym świecie i bezpośrednio zagraża utrzymaniu polskości przez Polaków zarówno w kraju, jak i poza jego granicami. I to jest, drodzy Państwo, wyzwanie, które jest wspólne dla nas wszystkich w tej chwili. Dla Polaków w kraju i dla Polaków za granicą. Chciałam bardzo mocno to podkreślić. Nowe wyzwania geopolityczne, przed jakimi stajemy dziś naród polski, wymagają nowych, innowacyjnych rozwiązań w relacjach między Polakami w kraju a Polakami za granicą. Rozwiązań na miarę ogromnych wyzwań, przed jakimi dzisiaj stoimy. Są to wyzwania, przed jakimi nigdy do tej pory Polacy nie stanęli. Dlatego potrzebujemy ewolucji pojęcia Polonia, Polacy w kraju. Teraz tak, w naszej działalności stawiamy sobie cztery główne, bardzo ambitne cele. Są to cele, do których aspirujemy. Chciałam mocno to podkreślić. I działamy w czterech głównych obszarach. Więc, drodzy Państwo, pierwszy obszar oczywiście to jest, Nazwałam obszar Polska i oczywiście, kiedy mówimy o tym, że koncentrujemy się na Polsce, mam na myśli, koncentrujemy się na państwie polskim, na państwowości, na organizmie, na podmiocie międzynarodowym, na podmiotowości Polaków na arenie międzynarodowej. I w tym celu w stosunku do Polski nasze stowarzyszenie stara się wspierać ponadpartyjną i ponadczasową polską rację stanu oraz dążyć do zwiększenia znaczenia Polski na arenie międzynarodowej. Chciałam tutaj dodać, że w ostatnim okresie ten termin czy zwrot polska racja stanu został wykreślony z akceptowanego słownictwa Polskiej Agencji Prasowej. Tak, polska racja stanu nie pojawia się w oficjalnych przekazach władz polskich obecnie. Drodzy Państwo, drugi wymiar naszej działalności jest na płaszczyźnie relacji między Polakami. W tym wymiarze staramy się działać w interesie osób pochodzenia polskiego na całym świecie. Zwiększać świadomość tożsamościową osób pochodzenia polskiego w kraju i za granicą. Chronić dobre imię Polaków wśród społeczności międzynarodowej, jak również wzmacniać pozycję Polaków w krajach ich zamieszkania. Następna płaszczyzna, następny obszar naszych zainteresowań to jest współpraca bądź nawiązywanie relacji między Polakami za granicą a Polakami w kraju. Pokusiłabym się o takie stwierdzenie, że jest to w dzisiejszych warunkach najważniejszy obszar naszej działalności. Tutaj mamy największe możliwości jako Światowe Stowarzyszenie Republika Polonia. W ramach tego obszaru staramy się integrować osoby fizyczne należące do polskiej wspólnoty narodowej w kraju i za granicą. Inspirować, wspomagać i realizować współpracę między środowiskami polskimi za granicą a Polakami zamieszkałymi w kraju w dziedzinie oświaty, nauki, kultury, religii, gospodarki, turystyki i sportu. Pogłębiać, popularyzować wiedzę na temat Polaków zamieszkałych za granicą, w tym wiedzę o losach i dorobku Polaków zamieszkałych za granicą, i tą wiedzę należy promować wśród Polaków w kraju.
Bo tego bardzo brakuje. I to by pomogło lepszemu wzajemnemu zrozumieniu między Polakami za granicą a Polakami w kraju. Obraz Polonii w kraju potrzebuje również ewoluować zgodnie z postępem czasu. I ten obraz Polonii w kraju musi koniecznie być bardziej dopasowany do obecnej rzeczywistości. Także jest ta ewaluacja relacji kraj-zagranica w kierunku współpracy oddolnej na poziomie organizacji pozarządowych oraz indywidualnych osób jest niezbędna w celu zwiększenia kompetencji i siły całego obozu patriotycznego w kraju i za granicą. Drodzy Państwo, razem jesteśmy po prostu silniejsi. My, Polacy za granicą, potrzebujemy Polaków w kraju, ich ekspertyzy, ich doświadczenia. Ale proszę pamiętać, że my patrzymy na Polskę z zewnątrz. My mamy spojrzenie z zewnątrz. Natomiast rodacy w kraju mają spojrzenie na polskie sprawy od wewnątrz. I obie te perspektywy się uzupełniają i są bardzo potrzebne do skuteczniejszego działania na rzecz polskiej racji stanu, na rzecz zachowania naszej polskiej tożsamości narodowej. O to apeluję i bardzo proszę, że to są tylko w tej chwili hasła, ale nasze wyzwanie przed nami jest takie, abyśmy tym hasłom nadali konkretnych działań. I wreszcie ostatni obszar naszych działań to jest współpraca zagranica, zagranica. Krótko mówiąc, są to relacje między Polakami, na przykład w Unii Europejskiej jest to coraz bardziej realne i wykonalne, jesteście blisko, jest wiele wydarzeń, czy to z dziedziny kultury, czy z nauki, czy ze sportu, gdzie ta współpraca między Polonią z krajów Europy Zachodniej, no, dobrze, żeby się lepiej rozwijała. Także tutaj pan Andrzej Kępa z Austrii jest takim liderem, który promuje właśnie te relacje zagranica, zagranica, stara się angażować i jak również Mirka Woroniecka z Paryża też stara się właśnie rozwijać tą współpracę z środowisk polonijnych w Europie Zachodniej. Może dojdziemy do tego, żeby można było tego typu działania podjąć na skalę globalną, włączyć w to i Australię, która jest bardzo aktywna, i RPA, i Brazylię, no i oczywiście Amerykę Północną, Stany Zjednoczone i Kanadę. Oczywiście. Drodzy Państwo, może jeszcze to znaczy jeszcze w tym temacie chciałam powiedzieć, że dzisiaj na naszej sali mamy Reprezentantów z kilkunastu krajów świata. I tak króciutko wymienię, że mamy dzisiaj z nami reprezentantów z Australii, z Austrii, z Białorusi, z Francji, Kanady, Niemiec, Republiki Południowej Afryki, Szwecji, Anglii, no i oczywiście ze Stanów Zjednoczonych. I tutaj chciałam bardzo podziękować rodakom ze Stanów Zjednoczonych. Mogą podnieść ręce i pomachać, bo jest to w tym roku najliczniejsza delegacja Polonii ze Stanów Zjednoczonych. Dziękujemy bardzo. Dobrze. Teraz jeszcze chciałam parę słów o naszym kongresie, dlatego że nasz kongres otwieramy dzisiaj tą konferencją i nasz kongres w tym roku w istotnym stopniu poświęcony jest ochronie polskiej tożsamości narodowej, w tym dwom najbardziej angażujących naszych członków tematom. Pierwsze to jest obrona patriotycznego wychowania młodzieży w kraju i za granicą i drugi ważny temat, ochrona dziedzictwa kulturowego Polaków w kraju i za granicą. Dziś mamy w planie segment poświęcony oświacie, w którym wybitni eksperci przedstawią nam współczesne zagrożenia dla patriotycznego wychowania polskiej młodzieży w kraju i za granicą. Tematyka dzisiejszej konferencji jest skoordynowana z programem całego kongresu trzydniowego, zaplanowanym na następne 2 dni również. Dlatego też mamy dziś w planie wykład na temat polonijnego dziedzictwa kulturowego za granicą, gdyż znowu nadeszły czasy, kiedy polskość zagrożona w kraju ma szansę i powinna przetrwać poza jego granicami. Proszę to wziąć pod uwagę. Wykład ten stanowi wstęp do naszej wizyty w nowo otwartym Muzeum Historii Polski, gdzie spotkamy się z przedstawicielami działu zbiorów i konserwacji archiwaliów, aby poszerzyć naszą wiedzę w zakresie ochrony polonijnych archiwaliów, jak i archiwów. Jest to w dzisiejszym czasie niezwykle ważne, gdyż ten obowiązek zachowania naszego dziedzictwa kulturowego i narodowego obecnie ciąży przede wszystkim na nas. Dziś mamy również w planie prezentację na temat zbrodni katyńskiej, zbrodni, o której nadal wielu Polaków mówi do dziś ściszonym głosem. Temat zbrodni katyńskiej pogłębimy również w trakcie naszej wizyty w Muzeum Katyńskim w trzecim dniu naszego kongresu.
Jutro, czyli 10 października, odwiedzimy Muzeum Żołnierzy Wyklętych oraz Sanktuarium Świętego Andrzeja Boboli, gdzie specjalnie dla nas Jego Ekscelencja biskup Piotr Turzyński odprawi mszę świętą. Odwiedzimy również Belweder, gdzie spotkamy się z sekretarzem stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej do spraw Polonii, panem Andrzejem Derą. Tak więc przed nami intensywny, ciekawy program, który mam nadzieję jeszcze bardziej zainspiruje Państwa do wzmożonego wysiłku na rzecz obrony polskiej tożsamości narodowej.